Witam wszystkich w drugim odcinku pod tytułem Naprawa uszczelki pod głowicę we własnym garażu. Samodzielna. No cóż wam mogę powiedzieć. Bierzemy się dalej. Powiem wam, jaki mam plan. Plan jest taki, że rozbieram ten słupek, czyli pompę wspomagania, alternator i pompę klimatyzacji. Sprawdzę, czy tam z tyłu ten plastikowy dolot jest jakoś związany dalej z blokiem. Jeżeli nie, to chciałbym to ściągnąć w całości, czyli głowicę razem z tym, z tym dolotem, bo to porozkręcać tutaj to będzie tragedia. Przynajmniej dla mnie. No tak myślę, że może się to uda ściągnąć. Także rozepniemy pasek rozrządu i spróbujemy ściągnąć głowicę w tym odcinku. Mam nadzieję, że mi się to uda. Trzymajcie za mnie kciuki. <laughs> No i tyle. No. Im bardziej, im dalej to rozbieram, tym mi się wydaje, że i tak się skończy na kupnie słupka. No ale dobra, tam coś trzeba w życiu robić. Także biorę się za rozebranie tego, tego słupeczka, tych trzech rzeczy. Nie wiem, czy jest taka potrzeba, czy nie ma. Wydaje mi się, że nie, nie do końca trzeba to zrobić, ale nie wiem, jak rozpiąć tą część, ten odlew, czy on jest w całości z tą głowicą, czy nie. Tu jest coś wbite, tak jakby yy, tak jakby jakiś pierścień. Nie wiem, no zdemontuję, to będzie dla mnie to prościej. Także biorę się za robotę. Żeby zdemontować pompę wspomagania, to jest pompa wspomagania, mamy tutaj dwie trzynastki, które trzeba odkręcić na przestrzał yy, przez kółko. I tu jest jedna trzynastka. Także pompa jest luźno, zaraz ją wyjmiemy, podwiesimy gdzieś. Oczywiście jak się da wyjąć, zaraz się okaże, że się nie da. Czy coś przeszkadza, trzeba coś jeszcze rozebrać. No dobra, ale ja się z tym posiłuję tutaj i zaraz Wam wszystko powiem. Żeby wyciągnąć tą pompę, trzeba niestety wyjąć alternator. On się trzyma na trzech śrubach, bo inaczej jest ciężko to zrobić. No i jeszcze zdemontujemy pompę klimatyzacji, która też się trzyma na trzech śrubach. Tu są dwie od góry, jedna na dole chyba, albo dwie na dole, już nie pamiętam, dwie są na dole.
Najciekawsze jest to, że jak pompa była nabita, znaczy klimatyzacja jak była nabita, to ta pompa wydawała dziwne odgłosy. Natomiast teraz jak jest spuszczone wszystko, to tu się nie ma do, nie bardzo jest się do czego przyczepić przy tej pompie. I teraz pytanie za dwieście punktów, czy to na pewno była ta pompa. No ale tak mi wychodzi. Generalnie powiem wam, dlaczego mi wychodzi, bo w momencie, kiedy były te stuki, było słychać i się włączyło klimatyzację, to te stuki cichły, a jak się ją wyłączyło, to się pojawiały z powrotem, więc mi wyszło, że to jest coś z pompą, ale tak do końca nie wiem. Dobra, wyciągam ją, potem będę się martwił, czy to wymieniać, czy co z tym zrobić. Na razie są ważniejsze rzeczy. Pompa klimatyzacji wyjęta, cztery śruby. Znaczek Renault to chyba oryginał. I na półkę. Generalnie sobie tu układam jedno na drugie z tymi wszystkimi śrubkami powkładanymi. Mniej więcej będę miał kolejność potem składania, tak jak rozbierałem. I teraz słuchajcie, tą podstawę ściągniemy. Tu mamy jedną śrubę, która trzyma jakiś przewód. Tu mamy dwie śruby. Tu mamy jedną śrubę i tu mamy jedną śrubę. I dalej się okaże. Rozkręcam to i zobaczymy. Podstawę mamy zdjętą. Oczywiście wkładam śrubeczki sobie, żeby mi się nie pogubiły. I na magiczną półkę. Więc taki już mamy dostęp. Podejrzewałem pompę wody, że ten płyn ucieka, ale niestety tu jest sucho, nic się nie dzieje. Yy, więc teoretycznie jeszcze nagrzewnicę mógłbym podejrzewać, ale... Ale jakby to powiedzieć, powiem wam tak. Im bardziej to rozbieram, yy, tym bardziej się zastanawiam, bo jakbym znalazł tutaj, że gdzieś leci ta woda, to nie wiem, czy bym się nie rozmyślił.
Bo tak, fakt, że nie znalazłem, żeby leciała ta woda, nie wiem, przy pompie wody lub gdzieś. Ale na przykład, e, nie no, ale to niemożliwe, żeby... Zobaczcie, co tu się zrobiło mi ze świecą. E, urwała się główka świecy, na szczęście gwint się nie urwał. Dało się ją wykręcić, świece są poluzowane. E, no i raczej ten tester nie kłamie. Chyba. E, więc chyba raczej musi być. Czekajcie, tu sobie wkręcę tą śrubę, żeby mi nie zginęła. Eee... No i tu mi wyszło, że to, to jest chyba jednak jakaś całość. Więc chyba to przykręcę z powrotem. I tyle. Nie wiem, czemu to tak jest dziwnie. Ale nie wnikajmy. Dokręcę to na razie i zostawiam to tak. Dobra, sprawdzę te plecy, czyli tu od grodzi, czy nie ma tam jakichś mocowań. No i chyba się weźmiemy za zluzowanie paska. No i za ściąganie tego, tej głowicy z tym kolektorem ssącym. Także chwilowo tymczasem. Tutaj mi wyszło, że jedyna śruba, która trzyma ten kolektor. Nie wiem, czy to się nagra. Jak to złapać tą śrubę? To ona jest tutaj. Nie mogę zobaczyć, czy wy to będziecie widzieć. Jest podstawa jakby mocowania taka z blachy, która trzyma kolektor, to jest na trzynastkę i to jest jedyna śruba tu od spodu, tak mi wychodzi. Plus wiązkę kabli trzeba odpiąć od mocowań z kolektora i to by było na tyle, więc to rozpinam, rozkręcam, nawet dojście jest niezłe i będziemy robić dalej. Dobra, teoretycznie rozpięte jest wszystko. Wiązkę przełożyłem też na plecy, żeby mi to nie przeszkadzało. No i co? No i zdejmujemy dekiel najpierw. Chyba najpierw. Nie wiem, jaka powinna być kolejność fachowa. Ja zdejmuję dekiel. He. Osłona zaworów zdjęta. Tylko powiem wam, że wygląda to całkiem wszystko nieźle, jak nowe. Żadnego nagaru nie ma, nic nie ma. Normalnie jestem w szoku. Czyściutkie to jakby dopiero było coś tu grzebane, a przecież ja tym jeżdżę i nic nie było robione.
No dobra, zobaczymy co dalej. Za chwilę będziemy robić dalej. Teoretycznie witamy się z gąską. Eee, zaciągnąłem trochę jakby wiedzy, o ile tak można to nazwać. Więc tak, e, ściągnę pasek. E, ściągnę pasek. E, ściągnę te kółko. E, kółko jest poluzowane, tu jest jedna śruba. Mm, odkręcę te pięć śrub, ściągnę te dźwigienki. E, i wtedy mi wychodzi teoretycznie, że mogę rozkręcać już, żeby zdjąć głowicę. Więc taki mam plan. Tak to zrobię. Trzymajcie kciuki. Wałek jest zdjęty. Znaczy wałek, to są dźwigienki są zdjęte. Wałek siedzi tutaj. Powiem Wam, że to wygląda całkiem wszystko nieźle, aczkolwiek ja się tak nie znam za bardzo. Więc na moje oko jest nieźle, no. Jeździło to, to powinno to jeździć, ja tu nic nie będę ruszał. No mi zależy na tym, żeby naprawić ubytek płynu i mam nadzieję, że to się okaże, że to jest ta uszczelka, czy tam coś takiego. Dobra, zaraz odkręcamy tą głowicę, spróbujemy ją ściągnąć. Natomiast te części, które zdjąłem i są w oleju, zawinę streczem, żeby jakoś to hermetycznie w miarę było zamknięte, żeby się do tego żaden kurz nie przyklejał i syf. I zaraz ściągamy głowicę. Teoretycznie śruby będą nowe, więc wychodzi mi na to, że te idą do śmieci. Są jakieś uszczelki pod tymi śrubami. Więc dobra, powykręcam te śrubki i próbujemy to zdjąć. Dobra, wezmę Was na głowę, bo teraz potrzebuję dwóch rąk. No nie wiem, wychodzi mi, że już powinno to zejść. Ops. O, zeszło. Zeszło. Czekajcie, bo muszę tu pomyśleć, jak to położyć i gdzie. No to chyba nic nie powypada, nie? Jak to tu jest?
Olej się leje. Jakie to kurwa ciężkie jest. Dobra, postawimy to na razie. Na razie tutaj. No i co tu się nam pokazało, pan panie? Kurwa, szczerze mówiąc, to nie wiem, żeby tu coś było widać. Tu jakieś śmieci na tym tłoku. W ogóle jakieś śmieci są tu na tym tłoku. Trudno powiedzieć, wiecie? Nie wiem, czy tu, tu jest coś dziwnego, takiego. To w ogóle jakby te kanały. Nie wiem, co obstawiać. No generalnie ja tu nie widzę, żeby tu się coś lało między... A już do komory spalania. Tu jest jakieś coś mokre. No nic, wymienimy tą uszczelkę i tyle. No nie ma co tu gdybać. Mam nadzieję, że ten tester mnie nie oszukał. Zaraz jeszcze zobaczymy, jak wyglądają mm, cylindry. Oczyszczę to, zdejmę i zobaczymy. Teoretycznie od spodu wygląda to dużo gorzej. Jest tutaj jakaś woda przy tych łączeniach. A tu jest mokre wszystko. No ale dobra, nie ma co tu gdybać. Głowica ściągnięta. No i tyle, no będziemy robić zaraz dalej, zaraz jeszcze tu. Skąd tego tych śmieci tyle tutaj jest w ogóle na tym, na tych tłokach? To jest w ogóle jakaś porażka. Zobaczymy gładzie cylindrów, jak będą wyglądać. Podkręcałem to, co wydawało mi się, że powinienem odkręcić. <clears throat> Wiecie co, nie znam się na tym, nie wiem, w jakim stanie to się zawozi. Zawiozę to tak, najwyżej jak mi nie przyjmą, to przyjadę do domu i się dowiem, co ja tu jeszcze muszę rozebrać. Jak się tak patrzy po tych, ee, nie wiem jak to się nazywa nawet, no coś tu jest niby ustrane, że jakby ciekło między tymi, tu jest jakaś woda czy coś, no coś tu się dzieje, tak? <clears throat> Zobaczymy. Może to zda egzamin, naprawa tego. Generalnie zależy mi na tym, aby to splanować i założyć nową uszczelkę. Nie wiem, czy tu się jeszcze coś powinno robić. Ja generalnie nie zamierzam. Samochód jeździł bez problemu. Oprócz uciekającego płynu nie było żadnego problemu z nim. Więc zostanę jakby przy tym. Nie będę tu żadnych kombinacji alpejskich robił. Co trzeba, czego nie trzeba. Więc to tak wygląda. Zawiozę to jutro do, do zakładu, w którym robią takie rzeczy. Zobaczymy, no powiem Wam, że nieźle jest. Myślałem, że to będzie w gorszym stanie. Tam to zaraz pójdziemy też zobaczyć. Zobaczmy teraz dziury. Powiem Wam, że wyglądają nieźle. Progów żadnych, rys żadnych. Ja tu nie widzę. Tu jeszcze są te rysy poprzeczne. Ja nie wiem, jak one się nazywają. Muszę obejrzeć jakiś filmik dla przypomnienia. Teoretycznie według licznika dwieście trzydzieści trzy tysiące. Czekajcie, obrócę wałem, zobaczymy dwa z brzegu. Nie ma się do czego przyczepić. Oczywiście jak na mnie, na laika. Dobra, moi mili, zdjąłem to. Teoretycznie jestem z siebie zadowolony. Yy, jutro zawiozę głowicę, niech zrobią. Yy, trzeba to wyczyścić. Yy, I co? I będziemy składać, no. Yy, także zapraszam na dalsze części tego. Mówię, ja jestem laikiem motoryzacyjnym. Yy, jeżeli ja to zrobię we własnym garażu, w domu sobie, naprawdę to auto nie jest skomplikowane. No i tyle na tą chwilę. Także głowica ściągnięta. Stan motoru oceniam na dobry, nawet nie wiem, czy nie na bardzo dobry. Aczkolwiek jak mierzyłem kompresję, to mi wychodziło w okolicach dziesięciu na wszystkich. No tam dziesięć i pół, dziewięć, yy, siedem, czyli tak nie za bogato, że tak powiem. No ale tu jak się na to patrzy, to generalnie nie ma co szukać dziury w całym. Robimy uszczelkę i będziemy jeździć dalej. Także zapraszam na kolejne części. Będziemy to składać. Trzymajcie się, cześć.